Nie wyeliminujemy z gastronomii wszystkich ostrych narzędzi, staramy się jednak niwelować to ryzyko poprzez stosowanie środków ochrony osobistej. Przy pracy krajalnicy musimy zawsze zachowywać porządek, podłoga ma być czysta i nieśliska. Poruszający się element z załadowanym produktem nazywamy saniami. Przy pracy krajalnicy ważne jest, żeby skupić się na wykonywanej czynności i na przykład nie wkładać rąk w kierunku poruszającego się elementu, jak również nie wolno dopychać produktu rękoma. Używamy do tego popychacza.
Ostre narzędzia, krajalnice plus tempo pracy to wszystko stwarza wysokie ryzyko wypadku. Zawsze sobie powtarzajmy, pomyśl, zanim zrobisz sobie krzywdę.